Powtarzamy to wszędzie. 15 października nie skończył się bój o Polskę. Ten bój o Polskę trwa nadal. Przed nami drugi etap, wybory samorządowe, później trzeci europejskie, czwarte prezydenckie i być może wtedy na chwilę spoczniemy. Stąd bardzo duża mobilizacja nas wszystkich, ponieważ zło trzeba nazywać złem, złych ludzi wskazywać i o tą Polskę bić się na każdym szczeblu, ponieważ widzimy, że nasz przeciwnik nie złożył broni, podniósł głowę, dalej obraca kota ogonem, dalej nazywa rzeczy inaczej niż one wyglądają i próbuje dezawuować to, co dzieje się po wyborach 15 października i to, co robi rząd Donalda Tuska. Więc naprawdę nie spoczywajmy, nie uważajmy, że to są jakieś wybory o jakieś inne sprawy. One oczywiście gdzieś w tle się dzieją, tak? Ponieważ tu są komitety lokalne, różne inne organizacje, ale tak naprawdę to jest dalej ten sam bój o Polskę. I my jako Koalicja Obywatelska musimy ten bój wygrać i wierzę, że zwyciężymy tu w Siemianowicach pod wodzą Ani Zasady-Chorab, która prowadzi tutaj siemianowicką drużynę, ale pamiętajmy, że te wybory też się dzieją na innych szczeblach, też rozstrzyga się szczebel samorządu wojewódzkiego. Nie zapominajmy o tych kandydatach. Tomasz Chorab, kandydat z tego okręgu wyborczego, bo to bardzo ważne, żebyśmy jakby odzyskaliśmy sterowność w sejmiku, ale nie odzyskaliśmy władzy. Musimy odzyskać tę władzę w sejmiku, w miastach, gminach, powiatach, wszędzie. Więc absolutnie mobilizujemy siły, walczymy o Polskę, walczymy o Siemianowice Śląskie, to wspaniałe miasto, wspaniałych ludzi. Macie tu wspaniałą drużynę, która ma wspaniały program, pewnie coś o tym usłyszymy niedługo, bo to pamiętajmy, że to wszystko, co robimy, nie robimy dla Koalicji Obywatelskiej, nie robimy dla samych siebie, ale robimy dla ludzi, dla mieszkańców Siemianowic Śląskich i dla mieszkańców województwa śląskiego i dla wszystkich Polaków. Więc mobilizujemy siły do boju, Ania, prowadź i zwyciężymy.